Witam wszystkich, tu KnivesPassion Schrade S C H czterysta jeden L to nóż wykonany z włókna węglowego i ceramiki. Jego długość całkowita to dziewiętnaście i pół centymetra, z czego długość głowni to dziewięć centymetrów, a po zamknięciu mierzy on dwanaście centymetrów. Nóż ten ma dość klasyczną budowę, jego rękojeść to dwie okładki z włókna węglowego poskręcane za pomocą śrubek typu Torx. Głownię możemy otworzyć za pomocą obustronnego kołka, a głownia ta ma kształt spear point i szlif wklęsły. Tak jak wspomniałem wcześniej, wykonana jest z ceramiki. Z tyłu noża znajduje się nieprzekładalny klips, który jest dość wygodny, a do spodni wkłada się tak. W dolnej części rękojeści znajduje się też dziura, przez którą możemy przewlec sobie jakąś linkę. Starczy tych technikaliów, przejdźmy do tego, jak ten nóż się używa. Przychodzi ten moment, w którym powinienem zacząć pokazywać Wam, jak tnę różne rzeczy za pomocą tego noża. Natomiast nie jest to takie proste jak w przypadku zwykłych noży, dlatego że nie jest to zwykły nóż, ponieważ głownia, tak jak wspominałem, zrobiona jest z ceramiki. I to jest największy problem tego noża, bo szczerze powiem Wam, że podoba mi się jego wygląd. Podoba mi się, jak leży w ręce, podoba mi się jego kształt głowni i ogólnie całokształt naprawdę bardzo mi się podoba, a nie mówiąc już o tym naprawdę bardzo fajnym e, włóknie węglowym na rękojeści. Jest super. Dlaczego Schrade zrobił go z ceramiki? E, nie mam pojęcia, to jest naprawdę bardzo głupi materiał. Zresztą za chwilę Wam to pokażę. Jestem w kuchni e, i mam tutaj nóż ceramiczny, który wygląda w ten sposób. E, I zauważcie pewną, pewne podobieństwo. Te noże są podobne. E, ten nóż w kuchni nie był używany do żadnych e, ciężkich rzeczy. E, przeważnie były nim krojone jakieś delikatne warzywa, e, placki czy coś w tym stylu. Naprawdę mega, mega delikatna e, praca. I zobaczcie, jak wygląda w przybliżeniu. Jest totalnie tępy. Teraz ten nóż kroi tak. Powiedzielibyśmy, że idealnie. Natomiast powiem Wam szczerze, nie ma to najmniejszego znaczenia, bo właśnie mi spadł.
Zróbmy sobie teraz małe porównanie stali z ceramiką. Przedstawiciel stalowy, zwykły tani nóż z jakiegoś bazaru albo z czegoś, niezbyt fajny, niezbyt mocny, kontra ceramiczny nożyk, który nie, mam nie wiadomo skąd. Dajmy fory ceramice i pozwólmy jej zadać pierwszy cios. Hmm, okej. Teraz stal. Widzicie to? I tak właśnie skończy każdy wasz ceramiczny nóż. I właśnie dlatego nie kupuję się ceramicznych noży. Zapytacie, po co zamówiłem sobie taki nóż od Schrade'a, skoro miałem już wcześniej ceramiczny nóż i wiedziałem, jak to się skończy, wiedziałem, co będzie z tym nożem, że nie da się go naostrzyć, że tak naprawdę jest to totalnie bezsensowny e, produkt, e, bardziej wymyślony przez marketingowców, żeby mogli powiedzieć ostrzony laserowo, diamentowo twardy. Tak naprawdę to jest bez sensu. Wszystko to jest bez sensu. Nie dajcie sobie wmówić, że te noże są dobre, bo ja wiem, naprawdę, to jest żałosne, ale uwierzyłem przez pewien czas, że te noże są naprawdę dobre i że ej, no w sumie są takie twarde, nie będą się tępiły. Gówno prawda, będą się tępiły. Będą się tępiły, a poza tym, że będą się tępiły i ich nie naostrzycie, to będą się zbijały. Więc tak naprawdę wasze pieniądze po prostu równie dobrze możecie wyrzucić w błoto. E, I będzie taki sam efekt. Jak widzieliście, nóż ciął naprawdę bardzo dobrze. E, ciąłby jeszcze tak przez jakieś dwa do trzech tygodni, potem zacząłby się tępić, e, szczerbić i potem tak naprawdę nawet gdybyście chcieli podciąć sobie nim żyły, to nie dalibyście rady. E, jeżeli chcielibyście go wbić sobie gdzieś w ciało, to prawdopodobnie też byście nie dali rady, bo by się złamał, zanim by się wbił w wasze ciało. E, więc ogólnie rzecz biorąc, co ten film miał e, wam przekazać, bo oczywiście nie to, jakim nożem jest ten Schrade, którego modelu już nie pamiętam. E, chciałem wam tym filmem przekazać przede wszystkim to, żebyście nie kupowali noży ceramicznych, dlatego że są bezużyteczne, totalnie bezużyteczne. Widziałem noże ceramiczne, które kosztują po dwieście trzysta złotych. Za takie pieniądze możecie kupić nóż z naprawdę bardzo fajnej stali, e, który będzie wam służył w kuchni przez następne kilkanaście lat. E, będziecie mogli go sobie ostrzyć, będziecie mogli go sobie normalnie używać, wbić w coś, uderzyć w niego, żeby rozkruszyć kość albo jakiś czosnek albo coś i będziecie mogli normalnie go używać. A noży ceramicznych nie będziecie mogli normalnie używać. E, będą to po prostu noże, które posłużą wam maksymalnie miesiąc, potem albo się zbiją, albo się wyszczerbią, albo po prostu się stępią i nie będziecie mogli ich w żaden sposób naostrzyć, bo po prostu się nie da. E, prowadzi to tylko do większej ilości szczerb. Także tak, to było główne przesłanie tego filmu. Nie kupujcie noży ceramicznych. E, KnivesPassion. Taki można zrobić mem.
I to tyle, co miałem wam do przekazania. Mam nadzieję, że ta wiedza wam się przyda, zaoszczędzi wam trochę pieniędzy przede wszystkim, e, tych, które na przykład ja straciłem na ten biały ceramiczny nóż, który jest już do niczego. E, I to wszystko. Tak zawsze pamiętajcie, polecam go Facebooka, lajkować, komentować i trzymajcie się.